Te 30-40% budżetu idzie na kampanie reklamowe. Oczywiście nie wszystko na telewizję, ale tyle kosztują kampanie reklamowe w bankach na przykład. Jakie to są sumy pieniędzy, tak? Z czego one się biorą? Z portfeli klientów. Jeszcze nie widziałem żadnego banku, który by wypłacał pieniądze nie swoje. Proszę Państwa, ile to kosztuje? Zamieńmy sprzedaż na wysyłkę. Zlikwidujmy te miejsca, które kosztują dużo w supermarkecie. Miejsce gdzieś tam placowe, czy jak się to tam nazywa, trzeba zawsze płacić. Tutaj firma mówi, nie, my będziemy wysyłać. Kiedyś to właśnie był ten magazyn Quell, potem teraz internet. Dużo rzeczy, coraz więcej ludzi wykupuje w internecie, płaci tylko koszt wysyłki. Koszt wysyłki jest mniejszy niż koszt handlowca, tak? Jakby na to nie popatrzeć. Grupa dzięki temu, że jest wysyłka, nie musi opłacać 40% na punkty sprzedaży, to stworzyliśmy taką grupę zakupową, która dzięki temu, że może zaopatrywać się automatycznie w produkt, może ten produkt kupować za niższą cenę. Ale tą grupę zbudowaliśmy w dość specyficzny sposób. No tutaj akurat nie mam takiej animacji, która by pokazywała, jak to się dzieje, ale te kropki na normalnej prezentacji pojawiają się jedna po drugiej. To znaczy, że jesteś ty, ty przekazałeś informację trzem osobom, one też przekazały informację, tamte też przekazały i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego one przekazały tę informację? No dlatego, że są zadowolone z produktu. I firma może dać te pieniądze telewizji, pani Goździkowej, może dać Konradowi, Majewskiemu, może dać innym Banderasowi, a może skorzystać z czegoś, co jest teraz coraz bardziej popularne, marketing referencyjny. I te 30% dzieli na tak zwane poziomy, dlatego ten marketing referencyjny nazywa się marketingiem wielopoziomowym. Na ogół najwyższy marketing widziałem tam 18 poziomów, ale na ogół to są marketingi, które sięgają do 6, 7 poziomu maksymalnie. Dlaczego? Bo jest ograniczona ilość pieniędzy, tak? Tutaj jak mamy na przykład 30% i wypłacamy na poziom po 5%, to mamy 5, 10, 15, 20. Jeszcze dwa poziomy mogłyby być, ale nie więcej. Dlaczego? Bo pieniędzy by po prostu zabrakło. To się nie bierze z powietrza. Tu się bierze wszystko z obrotu towarowego. Klient płaci 60%, 30% idzie na reklamę, 30% idzie na wyprodukowanie produktu. To nie jest tak, że z pieniędzy idą nie wiadomo skąd. Wszystko w marketingu sieciowym jest policzalne. No i tutaj mamy ten system konsumencki partnerski, bardzo <laughs> skomplikowanie narysowany. I mamy kogoś, kogo nazwiemy konsumento-dystrybutor. To znaczy jest to człowiek, który sam kupuje produkt, jest z niego zadowolony, ale również ma możliwość sprzedaży go Innym klientom, którzy nie chcą być jakby w systemie partnerskim zarejestrowani. I bardzo dużo marketingu wielopoziomowych właśnie opiera się na takim systemie, gdzie jesteśmy konsumentem i konsument ma możliwość zarabiania na marży ze sprzedaży ludziom, którzy nie chcą, że tak powiem, zarejestrować się w systemie konsumenckim. Mają do tego prawo. I jak tu te nasze poziomy są ustalane? No ten konsument zaprosił do współpracy dwóch konsumentów, czyli wykonał pracę marketingową, należy mu się prowizja i w pierwszym poziomie ma dwie osoby. I na tym się kończy de facto jego praca rekrutacyjna, bo te dwie osoby teraz zapraszają kolejne osoby na zasadzie referencji.